Cześć, wczoraj, nie wczoraj, przedwczoraj pokazywałem Wam na TikToku Hyundai'a Santa Fe, który miał problemy z rozruchem. Pokazywałem, jak leją wtryskiwacze na przelewy, że to jest przyczyna tego. Ten samochodzik miał również przez te wtryski uszkodzoną ekologię. Za chwilę pokażę Wam filmik gwoli przypomnienia, jak zachowywały się przelewy na maszynie. Pokażę Wam też przyczynę tej usterki i samą tą usterkę, tak? Co w tym wtryskiwaczu powodowało, że te, to paliwo po prostu szło sobie na przelew. Już przełączę kamerę, pokażę Wam pod mikroskopem, w jakim stanie jest zaworek, a jak powinien wyglądać zaworek, i za chwileczkę jeszcze włączymy ten wtryskiwacz już naprawiony na maszynie i też bez założonego przewodu. Pokażę Wam, jak powinien się zachowywać ten wtryskiwacz. Także już przełączam. Popatrzcie sobie teraz pod mikroskopem, pokażemy, jak wyglądał zaworek piezo tego wtrysku i jakie były w nim uszkodzenia. Popatrzcie. Tu się leje jak z kranu. Uszkodzone są na maksa. Także wtryski będziemy naprawiali, tak żeby to zaczęło po prostu normalnie odpalać. I teraz tutaj mamy stary zaworek, to jest stary zaworek i tutaj mamy już nowy zaworek. I w tej chwili weźmiemy ten stary zaworek pod mikroskop i pokażę Wam, co się tutaj w nim zadziało. Ale będę potrzebował pomocy. Grzesiu, chodź na chwilę. Zaraz, zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy go już na mikroskopie. Weź mi teraz podkręć światło, żeby było dobrze widać. Widzicie w środku przy ujściu te takie ciemne plamki, tak? Te ciemne plamki to są wyszczerbienia tego zaworku i tutaj była to przyczyna tego, tych dużych przelewów na maszynie, które tak bardzo pryskały. I teraz pokażę Wam drugi zaworek. Zaworek sto procent sprawny, zaworek nowy. Zobaczcie sobie, to powinno właśnie tak wyglądać. Już ten zaworek nowy w tym wtrysku jest wymieniony, wtryskiwacz jest na maszynie i za sekundkę włączę Wam, pokażę bez założonego właśnie przewodu na maszynie na przelew, tak jak poprzednio, żebyście zobaczyli sobie, jak powinien ten przelew prawidłowo działać. Wtryskiwacz mamy już założony na maszynie, wtryski zero cztery cztery pięć, sto szesnaście, zero osiemnaście. I teraz uruchomię Wam sam test przelewowy, żebyście zobaczyli, po prostu porównali sobie z tym poprzednim filmem, jak była usterka wtryskiwaczy, jak powinny wyglądać przelewy. Także już włączamy test przelewowy. Uruchom.
I popatrzcie. Teraz przelew zachowuje się w ten sposób. Tak powinien prawidłowo działać przelew. Usterka we wtryskiwaczach usunięta. Wtryski gotowe do montażu. Będziemy zakładali. No i to jest e, usterka, tak? Ale przyczyna tej usterki jest, jest nam już znana i, i również Wam ją za chwileczkę tutaj pokażę, powiem. Zobaczcie. Teraz przelew chodzi tak. To paliwo się dosłownie delikatnie tutaj z tego sączy. Nie wyrzuca go do góry. A przyczyną uszkodzenia tych zaworków, tych przelewów w tym samochodzie był brud w baku, który zaciągnęła pompa wstępna w baku i to właśnie jest winowajca tego całego uszkodzenia w tym samochodzie. Cały układ w samochodzie będziemy potężnie, naprawdę potężnie czyścili. Jest to długi proces, żeby to wszystko z tego brudu zrobić, obalić to tak do zera, żeby to ładnie pracowało i żeby mieć pewność, że usterka się nie powtórzy. No i założymy w samochodzie nową pompę wstępną, żeby już była stuprocentowa pewność, że tutaj historia żadna się nie powtórzy. Także to jest historia Hyundai'a Santa Fe, w którym uszkodzone są wtryskiwacze, wtryskiwacze uszkodzone przez pompę paliwa w baku, która zassała dużo, dużo brudu, naprawdę dużo. Tego już nie zdążyłem, <clears throat> nie zdążyłem nagrać, bo chłopaki to wszystko powyjmowali, ale to jest ta przyczyna. Pozdrawiam Was serdecznie, miłej soboty życzę.